Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Five Nights at Freddy's. Tak, i to jest y, pierwsza część i oczywiście każdą inną część będę nagrywał. I pomyślałem, pisałem na moim fanpage'u, oczywiście zapraszam na fanpage'a, będzie link w opisie, że będę nagrywał po dwa odcinki, ale myślę, że to mi się nie, nie za bardzo będzie opłacało, także po jednym odcinku z y, każdej części. Także zaczynamy. Dobra. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Osobiście jeszcze grałem raz. Raz grałem. Jedną noc przeżyłem, bo przeżyłbym więcej, ale po prostu musiałem wyłączyć. Gra mi się nawet podoba. Zobaczymy, ile w nocy przeżyję w jednym odcinku. I tak, mam, my, myślę, że jeszcze dzisiaj się pojawi ten odcinek, czyli dnia... Yy, nie wiem, który jest, dobra, mniejsza z tym. Yy, dobra, ten telefon wezmę, zmiutuję. Dobra. Niech odbierze. Odbierz to. Dobra. Zmiutuję, żeby było mnie lepiej słychać. Yy, dobra. Wiem ogólnie, o co chodzi w fabule gry, czyli że po prostu T, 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 O, T, wszystkie kukiełki ożywają po prostu i mnie chcą zjeść. Tak. Yy, no. No i co by tutaj jeszcze powiedzieć dużo. Materiały wiem, że te rzadko się pojawiają, ale po prostu nie mam za bardzo kiedy ich nagrywać. Chociaż myślę, że teraz będą się troszkę częściej pojawiały. No. E. No. Yy, I oczywiście chcę również powiedzieć, że pewnie wszyscy wiecie, że niedługo będzie yy, czwarta część F NAFa. Ja po prostu się nie mogę doczekać tej części, bo oglądałem trailer i po prostu była zajebista. Że tak powiem. Po prostu cud miód malina była tamta, jest tamta część, co teraz wyjdzie. Nie mogę się po prostu jej doczekać. Dobra, mamy pierwszą w nocy, jeszcze żaden tutaj nie uciekł. Bardzo dobrze. Będzie to dupka, jak ucieknie.
Niektóryś. Błagam, nie uciekajcie, bo się zesram. A jeszcze najlepsze jest to, że ja to wieczorem nagrywam, jest chyba dwudziesta druga. Także jak mi jakiś na tej wyskoczy, to nie powiem, zesram się. Yy, I tak, dobra, jest pierwsza w nocy, jeszcze żaden nie uciekł. Dobra. To będzie ciekawe. Ogólnie yy, pierwsza część nie jest taka straszna, jak mi się wydawało, bo jak grałem pierwszy raz, no to fakt, zdechłem w pewnym momencie. Okej, jestem po krótkim cięciu. Zobaczymy, co się tutaj zmieniło. Na szczęście nic, jest już druga w nocy. Żaden jeszcze nie uciekł i mam nadzieję, że nie ucieknie. Ogólnie w każdej... Nie wiem czemu, yy, grałem w każdą po prostu część już grałem tak, żeby się ogólnie zapoznać z tą grą. I grałem w każdą część i zauważyłem, że akurat w tej pierwszej części nie ma Foxy'ego. Czemu to ja nie wiem. A w drugiej i trzeciej części po prostu on mnie... Znaczy on mnie za każdym razem zjadał. Także no. Nie wiem, jak wiecie czemu tak jest, to mi po prostu powiedzcie. Ja nie mam zielonego pojęcia. Kurczę. O, tamten już skończył gadać, to powinny się zacząć ruszać. Te kiełeczki. Kurde, to mnie przeraża, nie? Jak to widzę, to mi się słabo robi. Mam nadzieję, że mi dzisiaj nic nie, nie, znaczy teraz przynajmniej w tym odcinku nic nie wyskoczy. Jak już mi któryś wyjdzie i będzie blisko mnie, to po prostu się tutaj zamknę i mam go gdzieś. Najwyżej mi padnie zasilanie, ale... To trudno, przeżyję. A i jeszcze jedna mała prośba. Jak... No, po prostu napiszcie mi w komentarzach, jak... Boże święty, co to za jakie damdamy. Boże, to pewnie ten, ten, ten cały straszny. Dobra, ale mniejsza z tym. Napiszcie mi w komentarzach, jak w drugiej części FNAFa zamknąć wentylację. Bo nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. O kuźwa. O ja pyta. Piąta kamera. Błagam, nie przychodź mi tutaj do mnie. O nie, no drugi uciekł. A nie, to Bonnie jest. Boże, się wystraszyłem. A przecież ona była przy, przy, przed kamerą.
Nadal tu stoi? Stoi. Zresztą tylko ona na razie uciekła. A że póki co... O kuźwa. Gdzie jesteś, Bonnie? Bonnie? Gdzie jesteś? Nie wyskocz mi na ryj, proszę. Tam stoi. Kuźwa mać. Na co zbliży mnie? Nie. Ja się zamykam. Żeby nie było, ja się strasznie, ja się teraz, ja się teraz zesrałem. O kurwa. Tutaj stoi, tutaj stoi. No nie, tylko Freddy Fazbear został. Chica. Dobra, gdzie jest Bonnie? Jest czwarta. Tam chyba stoi nadal Bonnie. Ale że Freddy nie pójdzie sobie. Dobra, Bonnie nadal tutaj stoi. Tam nadal, znaczy ta Chica tutaj stoi. Bonnie chyba tutaj jest. Freddy zostań tam. O, że w dupę słyszę, jak coś łazi. No nie, Jezu. Nie no, z tej perspektywy to nawet tak, tak, tak miło wygląda, ale ona jest obok mnie. Ja to wiem, że ona jest obok mnie. A mi wyskoczy na tej. No nie jest czwarta, zaraz będzie chyba zasilanie. Nie, błagam. pięć procent, pięć procent. Zajebiście. dwa procent. zero procent. Dobra. Ja zamykam oczy. Nie chcę, żeby mi coś wyskoczyło na ryj. Ja zamykam oczy. Będziesz to widzieć, ja nie, ja, ja się po prostu boję. Niech sobie tam wyskakują mi na ryj. Ja się na to nie patrzę. Tylko będę ten straszny dźwięk słyszał, jak mi wys... Nie, nie. <clears throat> Freddy, nie, proszę, Freddy, nie. Nie, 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 proszę, nie. Co jest? Nie, ja się na to nie patrzę. Mi pewnie za na ryj wyskoczy. Na pewno mi... Wiedziałem, kurwa, wiedziałem, wiedziałem, w pizdu wiedziałem. Na to się nie patrzyłem. Dobra, ale myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Wiem, że to jest krótki, ale mówiłem, że jeden odcinek z, z jednej części. Yy, sorry, że taki krótki, ale po prostu muszę troszkę jeszcze więcej nagrać materiału. <clears throat> I nie chcę, żeby mi się to, <clears throat> to dużo, długo wrzucało. Także dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No i czekajcie na kolejne odcinki. Cześć!